192 nowoczesne zestawy komputerowe składające się z laptopów i oprogramowania przekazano mieszkańcom gminy Komańcza w ramach wsparcia rodzin byłych pracowników Państwowych Gospodarstw Rolnych. Warto zaznaczyć, że w proces rekrutacji zaangażowali się pracownicy Urzędu Gminy, aktywnie wspierając rodziców w pozyskaniu niezbędnych dokumentów. W efekcie zakupiono laptopy aż dla 70% uczniów z terenu gminy Komańcza.
Wójta z panią Anną Mika.
Łączna wartość przekazanego sprzętu wyniosła blisko 500 000 złotych. Akcja wpłynie pozytywnie na zmniejszenie wykluczenia cyfrowego na terenie gminy Komańcza, co pomoże wyeliminować sytuacje, w których młodzi mieszkańcy ze względu na brak sprzętu lub oprogramowania nie mogą uczyć się w optymalnych warunkach.
Cieszymy z tego tytułu, że blisko 500 000 złotych zostało wydane na zakup laptopów dla dzieci i młodzieży byłych pracowników PGR-u. Dlatego się cieszymy, że 7 na 10 uczniów otrzyma komputer. To jest bardzo dobra nowina, to jest bardzo dużo. Wprawdzie nie jest to ilościowo dużo, jeżeli chodzi o to zaledwie niecałe 200 komputerów, ale bardzo ważne jest to, że jest to 70% naszych uczniów otrzyma. I wszystkie wnioski, jakie zostały złożone, zostały sprawdzone pod względem formalnym i zostały pozytywnie zakwalifikowane. W pierwszym naborze było to 185 wniosków, w drugim naborze, bo taki został do wczoraj, taki trwał, dodatkowe 7 wniosków. Łącznie jest to kwota 483 tysiące złotych. Wydane zostało dzięki współpracy gminy Komańcza z Ośrodkiem, Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa w Rzeszowie.
Krajowy Program Pomocy Środowiskom PPG-owskim obejmuje również właśnie ten program edukacyjny, w tym przypadku no właśnie umożliwienie dla środowisk PPG-owskich korzystanie z najnowocześniejszych technologii informatycznych. Pan tutaj powiedział, że wskutek działań pana wójta oraz pracowników, informatyków dostaliście sprzęt odpowiednio wysokiej jakości za przyzwoitą cenę. Łączna kwota prawie 500 000 złotych, mnie to ogromnie cieszy. 70% dzieci otrzymuje, ale nie dlatego, że 70% wniosków. Wszystkie dzieci, na które były te wnioski, które został udokumentowany fakt pracy w PGR-ach ich dziadków, przeważnie dziadków, już rodziców pewnie mniej, wszystkie te dzieci otrzymali.